Szanowni Państwo, jakby odnosząc się do tych słów, to chcę Wam powiedzieć, że nie trzeba mieć dyplomów, żeby być mądrym. Dzisiaj przyjechałem tutaj z Warszawy, to pierwsza moja wizyta po odebraniu nominacji od pana prezydenta w dniu wczorajszym i to jest takie trochę symboliczne, bo to świadczy o tym, jak nowy rząd będzie podchodził do spraw studentów, do spraw uczelni, do kadry naukowej. To jest dla nas absolutnie bardzo, bardzo ważna sprawa. I dzisiaj na sali zobaczyłem setki młodych ludzi i tak sobie pomyślałem, no przecież oni rzeczywiście muszą być w Polsce, muszą zostać w Polsce, oni muszą się tutaj dobrze czuć, oni muszą mieć miejsce, gdzie będą studiować, gdzie będą mieszkać, wypoczywać. I nie ukrywam, że mogłem to powiedzieć, co powiedziałem i chcę to powtórzyć. I też chcę wam powiedzieć, po 15 października możecie wierzyć władzy. Jeżeli przyjeżdża minister rządu Rzeczypospolitej i mówi, że Jowita zostaje, to znaczy, że Jowita zostaje. Uzgodniliśmy to oczywiście z panią rektor, bo tego się nie zrobi bez porozumienia z władzami uczelni. Ja bardzo, bardzo dziękuję pani rektor i władzom uczelni za to zaangażowanie, bo też chcę może trochę usprawiedliwić władze uczelni, że wybory były 15 października. Na ogół jest tak, że 3 miesiące przed wyborami się nie podejmuje żadnych decyzji i 3 miesiące po wyborach się nie podejmuje żadnych decyzji. Przypomnę, że po 15 października potrzeba było 2 miesięcy, żeby powstał w ogóle rząd, więc ja widziałem te odpowiedzi z ministerstwa, które w tym czasie nie mogły być inne, że nie ma rozwiązania, nie ma pieniędzy i nie ma w ogóle o czym dyskutować i o czym rozmawiać. Uzgodniliśmy i to traktuję jako uzgodnienie, które dokonaliśmy z władzami uczelni, protestujący o tym wiedzą. Uzgodniliśmy, że uczelnia wystąpi do ministerstwa jeszcze w tym roku. I w tym roku te pieniądze dostanie na projekt techniczny, tak ażeby można było natychmiast wystąpić po przygotowaniu projektu o pozwolenie na budowę. Natomiast jeżeli chodzi o finansowanie samej budowy, to chcielibyśmy, i tak się stanie, ażeby środki, które są dedykowane, jeżeli chodzi o specjalny fundusz dopłat do budownictwa komunalnego, mieszkaniowego na wynajem, żeby zapisy w tej ustawie były poszerzone o zapis dotyczący uczelni wyższych i akademików. Przyznam się szczerze również, tego pani rektor nie mówiłem i wam też tego nie mówiłem. Prawda jest taka, że ta sytuacja wyprzedziła trochę działania ministerstwa, bo planowaliśmy w ogóle w marcu, w kwietniu przedstawić plan rządowy, jeżeli chodzi o rozbudowę i remonty akademików w Polsce. No ale to nie znaczy, że jak dzisiaj rozwiązaliśmy temat Jowity, że takiego programu nie będziemy przygotowywać, ale chciałbym, żebyśmy to robili Wspólnie z władzami wszystkich uczelni w Polsce, żebyśmy to robili wspólnie z samorządem studenckim, bo dzisiaj ten dialog, który przez ostatnie 8 lat, mamy wrażenie, był taki zamrożony trochę, żeby ten dialog wrócił. Nie ma możliwości rozwijania polskiej nauki, polskich uczelni bez dialogu ze środowiskiem akademickim, z samorządami studenckimi, z rektorami, z doktorantami, ze środowiskami naukowymi, z pracownikami administracji. To są rzeczy i problemy, które będziemy wspólnie razem rozwiązywać. Tylko mam gorącą prośbę, ten rząd funkcjonuje dopiero 35 godzin, więc w 35 godzin nie jesteśmy w stanie rozwiązać wszystkich problemów. I tak, no szkoda, no ale i tak chcę wam powiedzieć, że rozwiązanie w 35 godzin problemu Jowity i tak jest wielkim wydarzeniem.